Rzekome gatunki Zakazanej Piątki i zupełnie nowa książka, która będzie opowiadać ich wcześniejszą historię, która ma się podobno ukazać jeszcze w tym roku, a do tego koniec komiksów Ninjago Shatterspin, a przynajmniej tak częściowo. I może od tych komiksów sobie zacznijmy. I o co dokładnie chodzi? Ano o to, że ich wydawca niedawno zbankrutował i kolejne wydania zostały zwyczajnie anulowane. Po prostu ich nie dostaniemy. Dostaliśmy dwie z pięciu części i to by było na tyle. Historia była bardzo ciekawa, antagonista również miał potencjał i niestety szkoda, że się to potoczyło jak potoczyło. Ale na szczęście z pomocą przychodzi nam tutaj specjalne, ekskluzywne wydanie, w którym znajdziemy wszystkie pięć części, w sensie te wszystkie pięć połączone w jedną książkę, coś jak też z tymi komiksami z Garmadonem. I tutaj jest specjalny, inny, ekskluzywny wydawca, wyjątkowo dla tych połączonych numerów, także to na szczęście dostaniemy w maju bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Także mimo wszystko dowiemy się, jak się ta historia Garmadona w Wildness, historia nauki jego z Trzaskobrotu zakończy, co jest naprawdę spoko. Jak już mowa o książkach, to w tym roku ma się ukazać też taka o Zakazanej Piątce, której opis zdradza gatunki wszystkich jej członków. Oczywiście Tanner Fishy nagrał już o tym film, szybko rozeszło się to po community i to już było jakiś czas temu, a ja o tym nie nagrałem. Dlaczego? Dlatego, że jest to fake i to fake stworzony przez moich kolegów. Jest tam podane, że Zarkt to jest pantera i Kryl to jest kruk, jeśli dobrze pamiętam, i oczywiście nijak się to ma do rzeczywistości. No ale większość ludzi z community dalej w to wierzy, jakimś cudem. Tak samo Tanner Fishy, który też w to dalej wierzy i upiera się, że leakerzy mówią, że to jest fake tylko dlatego, że oni nie znaleźli tego pierwsi, tylko on pierwszy tę informację wygrzebał. Wielki Tanner Fishy. No cóż, będzie lekkie zdziwionko, kiedy w samym sezonie okaże się, że jednak te postacie są jakimiś innymi zwierzętami, no ale za głupotę się płaci.